Zmiana to jedyna stała, pewna w życiu. I coś, co mogło działać kiedyś, teraz po prostu przestało działać. Dlatego zadaj sobie pytanie, jak mogę ulepszyć sposób uczenia się? Bo uczenie się to nie tylko siedzenie w książkach, to nie tylko uczestniczenie w kursie. Pamiętaj o tym, że masz na rynku dostępnych mnóstwo metod, mnóstwo narzędzi, które mogą podnieść efektywność Twojej nauki. To, czego uczyliśmy się w podstawówce, nie działa teraz i nie działa na dorosłe już umysły i nie działa w ogóle w naszych dzisiejszych czasach. Więc zadaj sobie jeszcze raz pytanie, jak mogę ulepszyć sposób uczenia się. Weź pod uwagę, czy planujesz naukę. To też już narzędzie. Planowanie jest narzędziem, które pomoże Ci zwiększyć efektywność. Czy organizujesz sobie czas, czy organizujesz sobie przestrzeń, czy masz miejsce swoje do nauki przeznaczonej, jakiś kącik mały, czy być może gdzieś na stole leżą Twoje materiały, do których cały czas możesz zajrzeć, do których możesz wrócić. Z jakich metod korzystasz? To też jest bardzo ważne. Jedną z metod, którą uwielbiam, kocham całym sercem, to jest oczywiście właśnie myślenie wizualne, sketchnoting. Myślenie wizualne i sketchnoting to była metoda, która dodała skrzydeł mojej nauce języka niderlandzkiego. To dzięki właśnie tej metodzie wzbiłam się powyżej poziomu B2. I drugą taką metodą, którą mogę Ci tak na szybko polecić, to jest oczywiście mapa myśli. Pomyśl i zastanów się, jakie materiały i jacy ludzie wokół mogą pomóc Ci w nauce języka. Co możesz zmienić, by ta Twoja nauka języka stała się jeszcze bardziej efektywna, ale też i przyjemna.